Siema, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przemek 172 MCPWP i gramy sobie dzisiaj kolejny odcinek w Skywarsa, ale tym razem, jak widzicie, na serwerze Vertez Hub. Więc gramy. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. A to nie to. To chyba gdzieś z tej strony jest skrzynka trzecia. Kurde. Dobra. Chyba wiem, gdzie jest ta trzecia skrzynka. A wiecie co, dokopię się do niej tak. O. To lepsze, dobra. To mamy sobie resztę weźmiemy. Dobra, i tutaj lecimy na górę. No i dobra. Tak. Niedługo planuję zacząć nową serię. No kurde, mam już dużo tych serii, ale będzie. To jest sojusz, dobra. Dobra, pokazuję tam sojusz, więc dobra. Tam jest jeszcze koleżka. Zobaczymy się do niego, spróbujemy przejść. No właśnie. No ale dobrze było. Dobrze było. Nawet nam, no trochę. Dobrze. No więc idziemy na następną arenę. Odcinek, myślę, będzie trwał nie wiem ile. 5 lub 10 minut.
Właśnie ostatnio sobie tutaj siedziałem, bo też miałem problem, bo nie mogłem wbić na serwer, bo chyba jest nowe IP, bo jak wiecie, IP dla kont no premium było inne, a dla kont premium było Vertez.pl. No więc coś trochę nie halo było, bo ja mam, jak wiecie, konto premium. Kurde, nie konto premium, konto no premium Minecrafta. Mam no premium, więc... Ale tam to się już wyjaśniła ta sprawa, więc... Dobrze. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mam jeszcze żadnej klasy, teraz sobie chyba zbieram na klasę Blaze albo na jakąś inną klasę, ale... Kurde. No, dosyć łatwo się tu expa zbiera. Więc to zbieranie expa jest takie. No i koleżka się do mnie buduje, nie mam tu nic, mam tylko żelazny miecz. Nie, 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 koleżko, błagam cię. Błagam cię, nie zabijaj mnie, proszę. Weź. Dzięki. Patrzcie, to się nazywa, kurde, parkour. A więc... No, jak śmiesznie. Ale on spadł. Hehe. No więc się nam udało. Pierwszy kill ofiary. Dobra, trzeba by się było tutaj tak schronić ładnie. Sobie pościnać drzewo, heheszki. Żeby mieć się czym budować. Tak więc chyba my żeśmy na razie pierwsi zabili. Kurde, co, tego się nie da. Nie da się drewna ściąć, niemożliwe. No, tutaj się da. To jest dobre, bo właśnie tnę świerkowe drewno. Tak. No, świerkowe chyba drewno. A mam zwykłe drewno. Heheszki.
I tak. A, jeszcze o tej serii nowej, planowanej. Jak mówiłem przed chwilą, czy nie wiem kiedy, mówiłem, że planuję nową serię. O, wbił nam jak na Martynkę. O, dobra, przegraliśmy, ale wygraliśmy, dobra. Więc idziemy na ostatnią arenę. Tak wiem, strasznie lamię, ponieważ mam w ogóle straszne lagi tutaj. No, ostatnia ręka taka spoko. Jak normalnie gram bez nagrania, to mi lepiej idzie. Zawsze na nagraniu muszę lamić i to strasznie. I po prostu tak. A o tej nowej serii przed chwilą mówiłem. Planuję tą nową serię. U jednego youtubera widziałem. Jeśli chcecie, piszcie w komentarzach, mogę wam podać jego kanał w opisie filmów, o ile byście chcieli go ocenić. Więc spoko, dobra. I ta seria będzie właśnie od niego, właśnie ostatnio pisałem z nim i nie ma nic przeciwko, żebym nagrał serię tak jak on nagrywał Cleverbota, nie wiem czy... No więc ostatnio pisałem z nim. Nie ma nic przeciwko, więc jest spoko, dobra. Mam perłę. Lecę tutaj. Lecę tutaj i go zabiję. Drewnianym mieczem. <gasps> Może żelazny. O nie, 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 lagi. Dobra, przegrałem. Dobra, ta ręka była za krótka, więc myślę, że jeszcze zagram jedną arenę. I to będzie koniec tego odcinka. O, moja ulubiona, dobra. Nie, więc tak. No. Myślę, że seria wam się podoba, bo seria będzie się nazywała bodajże Piszemy z Cleverbotem. <clears throat> Fajne tam grałem sobie, to znaczy pisałem z nim, więc mogą być różne na filmiku z nowej serii właśnie. Nie wiem, kiedy nakręcę ten film, ale wiem, że mogą być śmieszne bardzo sytuacje, ponieważ on tam różne dziwne rzeczy pisze, więc no, będzie śmiesznie, jednym słowem mówiąc.
Też. O kurczę, nie mam żadnego miecza. Ale spokojnie, mam 3 diamenty. Poczekam sobie spokojnie na te itemy stałe. O, już jest patyczek. Tak, itemy stałe, jak każdy wiedzą, są tu tylko dwa usmażone steki i jeden patyczek. Dobra, nie mam czym się budować kompletnie, dobra. Może byśmy się jakoś na środek przedostali. No. Pamiętam moje pierwsze filmy, jak nagrywałem z Verteza. Ale to było jeszcze przed... Jakby to powiedzieć, to było jeszcze przed tym, jak zanim zeszła, to znaczy zanim doprawili ten... Jezu, no nie mogę się wysłowić. Zanim, tak jak teraz widzicie, zanim go tak bardziej, tak fajniej teraz ten serwer wygląda, bo go administracja go ogarnęła, to znaczy nie, żeby wtedy nie ogarnięty, a no tak średnio mi się podobało na nim grać. Więc wiecie, teraz mi się podoba lepiej. Zresztą, dobra, tam już jest ktoś na środku, może będzie kill. Kurde! Jaki ja jestem tępy. Dobra. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie, chociaż strasznie <laughs> dzisiaj lamiłem, ponieważ pierwszy raz gram, odkąd nie grałem na Vertezie. Pierwszy raz gram od ostatniego odcinka ze Skywarsów na Vertezie Hub, więc no, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie, oceniajcie. Zapraszam was na mojego fanpage'a bardzo serdecznie i widzimy się w następnym odcinku. Jednym słowem, Skywarsy z Verteza powracają. Cześć!